Przenieśmy się do Norwegii w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Jest rok tysiąc osiemset ósmy. Podczas ćwiczeń wojskowych wykonywanych przez norweskich żołnierzy porucznik Olaf Frey chce urządzić swoim uczniom pokaz siły, niezłomności i odwagi. W efekcie oddaje pierwszy w historii skok na nartach o długości dziewięć i pół metra, nieświadomie przyczyniając się do narodzin nowej dyscypliny sportowej, jaką są skoki narciarskie. Pomimo swojego wyczynu, to nie oficera ze Skandynawii uznaje się jednak za ojca nowego odłamu narciarstwa. Prawdziwy rozwój tej aktywności nastąpił kilkadziesiąt lat później, za sprawą innego Norwega, Sondre Norheima. Sondre Norheim urodził się w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku w wiosce położonej przy miejscowości Telemark, od której pochodzi nazwa funkcjonującego w dzisiejszych czasach odpowiedniego stylu lądowania. Już od najmłodszych lat chłopiec uwielbiał szosować po pokrytych śniegiem wzgórzach w swojej okolicy. Tak często jak tylko mógł, zakładał narty z sosny, które zrobił mu ojciec. Jego rodzice nie zawsze byli jednak z tego faktu zadowoleni. Ich zdaniem dzieci miały pomagać w pracach na farmie. Z czasem uznali jednak za konieczne zrobienie wyjątku ze względu na niespokojną i marzycielską naturę Sondre. Pewnego dnia młody narciarz wpadł na pomysł, żeby przeskoczyć na nartach dach swojego domu. Do realizacji tego przedsięwzięcia zaangażował również swojego brata. Chłopcy wzięli drabinę, połączyli nią dach ze zboczem, a następnie przykryli deskami, gałązkami świerku i śniegiem. No to ruszam, krzyknął Sondre ze wzgórza, zanim puścił się w dół prowizorycznego najazdu. To właśnie Norheim jest autorem pierwszego rekordu świata w długości skoku, wynoszącego trzydzieści i pół metra. Na lepszy wynik przyszło czekać ówczesnym entuzjastom tego sportu aż trzydzieści trzy lata. Pierwszy konkurs skoków narciarskich odbył się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku w Christianii, dzisiejszym Oslo, ale prawdziwe międzynarodowe zawody miały miejsce dopiero kilka lat później, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku w Niemczech. Wygrał je inny Norweg, piekarz o nazwisku Samson, lecz jego rezultaty dwanaście i czternaście metrów nie zbliżyły się nawet do rekordu Norheima. Dopiero w tysiąc dziewięćset drugim roku Harold Smith wylądował na czterdziestym metrze, stając się nowym rekordzistą świata. Ciekawą kwestią jest także zmiana stylu skakania na przestrzeni lat. Pierwsi skoczkowie oddawali swoje próby z nogami przyciągniętymi do klatki piersiowej. Kolejni wybijali się z progu, trzymając nartę prosto i wymachując rękami. W latach pięćdziesiątych wprowadzono zasady nakazujące trzymanie rąk z przodu podczas lotu. Następnie śmiałkowie układali je z tyłu, lekko korygując swoją sylwetkę dłońmi. Po latach przemian prawdziwą rewolucję w skokach narciarskich zapoczątkował Szwed Jan Boklöv, uznawany za autora stylu V, który funkcjonuje do dziś. Co ciekawe, za współtwórcę tego pomysłu okrzyknięto także Polaka ze Szklarskiej Poręby, Mirosława Grafa. Pomimo tego, że nowa metoda skoków nie cieszyła się aprobatą na początku swojego funkcjonowania, to po dziś dzień sprawia, że stały się one bezpieczniejsze i dłuższe.
Oprócz stylu skakania zmieniał się również styl ubioru skoczków narciarskich. W latach czterdziestych dwudziestego wieku skoczek musiał być przede wszystkim elegancki. Choć dziś trudno w to uwierzyć, zawodnicy występowali pod krawatem lub smużką pod szyją. Do tego spodnie pumpy wpuszczane w skarpety zgodnie z obowiązującą modą. W dbałości o odpowiedni wygląd naszych sportowców przed zawodami międzynarodowymi w jednym z zakładów krawieckich w Poroninie przez ponad dwadzieścia lat zamawiano skoczkom ręcznie robione swetry, w których reprezentowali nasz kraj. W latach siedemdziesiątych sportowcy skakali już w goglach, ale wciąż bez kasków, na nartach kompozytowych. Dopiero później narodziły się kombinezony, które stwarzają doskonałe warunki lotne dla każdego zawodnika. Początki skoków narciarskich w Polsce sięgają lat dwudziestych ubiegłego stulecia. Wówczas Polacy przystąpili do rywalizacji międzynarodowej, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w Zakopanem oddano do użytku pierwszą skocznię o parametrach europejskich, dużą skocznię pod Krokwią. Najwybitniejszym skoczkiem okresu międzywojennego był Stanisław Marusarz. W trakcie imponująco długiej, bo aż trzydziestoletniej kariery sportowej oddał około dziesięć tysięcy skoków. Czterokrotnie wystąpił jako zawodnik na zimowych Igrzyskach Olimpijskich. Pobił rekord świata w Planicy, a także wywalczył wicemistrzostwo świata w Lahti. Blisko trzydzieści lat po tych wydarzeniach Polska mogła pochwalić się kolejnym wybitnym sportowcem w tej dyscyplinie na arenie międzynarodowej. Podczas Igrzysk Olimpijskich w Sapporo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Wojciech Fortuna wyskakał bowiem pierwsze dla kraju mistrzostwo olimpijskie. Koniec dwudziestego wieku to z kolei czas debiutu Adama Małysza. Skoczek z Wisły stał się prawdziwym prekursorem skoków narciarskich w naszym kraju, a rozwijająca się małyszomania rozkochała w tej dyscyplinie pokolenia Polaków. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Punkt K.